I znowu zima. Kiedyś w branży budowlanej rok dzielił się na dwie części. Ciepły czas, kiedy można było stawiać budynki, i okres zimowy, kiedy nie stawiano niczego. A jak to jest dziś? Czy przy obecnych warunkach panujących podczas zimy w Polsce można stawiać hale? O tym opowiem w dzisiejszym odcinku. Zimowa aura przez wiele lat była postrzegana jako przeszkoda w budownictwie. Kiedyś budowa hal w zimę była znacznie bardziej skomplikowana. Ograniczenia atmosferyczne, technologiczne, materiałowe, jak i organizacyjne sprawiały, że prowadzenie prac w niskich temperaturach było nie tylko trudne, ale wręcz niemożliwe w wielu przypadkach. W przeszłości większość konstrukcji powstawała w tradycyjny sposób, czyli na mokro, z wykorzystaniem betonu i zaprawy murarskiej. Te materiały wymagają dodatnich temperatur do prawidłowego wiązania. W efekcie, gdy temperatury spadały, budowy wstrzymywano, a prace musiały czekać na cieplejsze dni. Dlatego budownictwo zimą w Polsce było w praktyce niemożliwe, co znacznie wpływało na czas realizacji projektów i zwiększało ich koszt. Kolejny problem to warunki atmosferyczne. Śnieg, mróz oraz wilgoć stanowiły poważne wyzwanie dla ekip budowlanych. Oprócz trudności z samym procesem budowlanym występowały także problemy z transportem materiałów, jak ich magazynowaniem. Składowanie cementu na mrozie czy wilgotnych gruntach prowadziło do zmniejszenia jakości materiałów budowlanych. A jak jest dzisiaj? Dzisiaj w świecie współczesnej technologii sytuacja ma się zupełnie inaczej. Jak wygląda obecny krajobraz budownictwa zimowego? Omówimy to na konkretach. Współczesna technologia budowlana zrewolucjonizowała sposób, w jaki podchodzimy do zimowych prac budowlanych. Przede wszystkim rozwój technologii prefabrykacji sprawił, że dziś wiele elementów powstaje w fabrykach w kontrolowanych warunkach. To oznacza, że nie musimy polegać na warunkach atmosferycznych podczas budowy, co było standardem w przeszłości. Profile, czyli elementy hali, przyjeżdżają na teren budowy przygotowane, a stawianie konstrukcji opiera się wyłącznie na skręceniu konstrukcji śrubami. Profile pokryte są ocynkiem lub magnelisem, co sprawia, że ryzyko korozji przestało obchodzić budowlańców. Nim nastanie mróz, warto zacząć od przygotowania prac ziemnych. Co mam na myśli? Wierzchnia część ziemi, także humus, kiedy temperatura jest dodatnia, jest po prostu łatwiejsza do zdjęcia i zasypania piaskiem lub innym kruszywem pod fundament. Oznacza to tyle, że gdy mróz już złapie, koparka będzie miała łatwiej równać teren na piasku niż na zamarzniętej ziemi. Wówczas nawet jeśli mróz sięgnie dziesięciu stopni Celsjusza, prace gruntowe mogą być wykonywane. Okej, mogą one trwać niewiele dłużej, ale nie będzie trzeba czekać z tym aż do wiosny, tak jak kiedyś. Ponadto materiały budowlane wykorzystywane obecnie do lania fundamentów mają znacznie wyższą odporność na niskie temperatury. Nowoczesne mieszanki betonowe oraz dodatki chemiczne pozwalają na wiązanie betonu nawet w mroźnych warunkach. Mrozy dziś nie trzymają po kilka tygodni, jeżeli w ogóle występują, a dodatki do betonu, o których mówię, reagują na temperaturę.
Wracają do procesu twardnienia betonu, gdy tylko pojawi się temperatura dodatnia. Dzięki temu możemy uniknąć problemów, które dawniej były normą w okresie zimowym. Kolejnym istotnym elementem jest nowoczesny sprzęt budowlany. Dzisiejsze maszyny i urządzenia są bardziej wydajne i lepiej przystosowane do pracy zimą. Ogrzewane kabiny, automatyczne systemy i lepsze zabezpieczenie przed oblodzeniem znacznie ułatwiają prace budowlane, nawet w trudnych warunkach. Nie możemy zapomnieć o zmianach w przepisach budowlanych i organizacji pracy. Kiedyś przepisy były znacznie bardziej restrykcyjne i regulowały terminy prowadzenia prac. Dzisiaj mamy większą elastyczność, a metody ogrzewania i osłaniania placu budowy stały się standardem. Warto również wspomnieć o modułowym podejściu konstrukcji do budowy, które zyskało popularność w ostatnich latach. Hala modułowa stalowa jest projektowana i wyprodukowana w taki sposób, aby jej skręcenie na placu budowy odbywało się w szybki i prosty sposób, a ryzyko opóźnień było zminimalizowane nawet ze względu na złą pogodę. Dzięki rozwojowi technologii budowlanej, materiałów i sprzętu, budowanie hal stalowych zimą stało się po prostu możliwe. To, co kiedyś wydawało się nierealne, dziś jest standardem. Pamiętaj, zima nie musi być czasem przestoju w budownictwie na Twojej inwestycji. Pracując z nowoczesnymi rozwiązaniami, możesz realizować inwestycje przez cały rok, a zimowa aura już nie będzie dla Ciebie przeszkodą. Oby wróciły takie zimy, abym musiał nagrać sprostowanie tego odcinka. Z okazji świąt Bożego Narodzenia życzę Państwu nawzajem, a na nowy rok hajsu na halę. Dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym.